Ostatnio mi się wyłączyło nagranie, w sumie przed chwilą, teraz wstawiłam, właśnie przed chwilą wstawiłam film, więc możecie wejść już na niego chyba. Nie, nie teraz. Możecie wejść. No teraz możecie, bo oni to zobaczą chyba później. Dobra. Miałam nagrać, jak moja kuzynka kuzynka Kornelia i Zuzia je dzikie jabłko, które dajemy hobby horse'om i udajemy, że one to jedzą.
Hej. Kornelia. A później ja je żrę.
A później Kornelia je żre. Mówi, że nie może się nic zmarnować. Tu jest ślisko. Dobra, bierzemy jakieś jabłuszko, nie wiem. To ci się będzie podobać. O! Proszę, jabłko, takie, takie piękne. Idealnie zimne. Ona zje zimne jabłko. Czekasz na jabłko z smutną minką? <laughs> No żryj całe od razu.
Aha.
Co? <laughs> My robimy te miny. Od ona je jabłko. Więc dobra, ja się poświęcę i też spróbuję.
To ja razem z tobą.
Poświęcamy się razem.
Jak ona nadal żyje, to i my będziemy żyć.
Ale za każde jabłko może być obsikane. Dobra, ja biorę to. To mi się wydaje ładne. Oj! <laughs> O, i to.
Daj mi jedno.
Nie, ja chcę to.
To w sumie dobrze.
Kurna.
Co?
Ciężko się tu wchodzi. No, o, ten.
To nie ciężko.
Dobra, jemy. Ona je. To teraz Zuzia je, dobra.
Bardzo dobre. One są kwaśne.
<laughs>
Fu!
Teraz ja.
Kwasio.
Kwaśne.
Czemu ja tego nie czuję?
U. Jak ty to żresz?
Ona jakoś to żre.
To smakuje jak jakaś cukinia.
To smakuje jakoś tylko kwaśnie. Już.
Żrem.
Ty takie mniejsze, a ja to takie ugryzłam.
Dobra, już mi smakuje. My już smakujemy.
My to żremy. Bo nawet zastanowienia to żrę. Ze wsi to <laughs> żrą jabłko.
Jutro wyjeżdżamy.
To tak smutkiem do kamery. No powiedz. No powiedz.
Jabłka są do bani. Wow!
<laughs> Jabłka są do bani.
Tak.
Wow.
Technologia.
Jabłka są do bani. Wow.
Nie, to są ze sklepiku nawet takiego jeżdżącego, bo my mamy na wsi. Tak jeździ sklepik, taki duży samochód niby.
Aha.
Jeździ przez taki sklep. I tam nawet są lepsze. I tam chyba są nawet gorsze jabłka. Jabłka są do bani.
<laughs>
Tak były dobre, czemu to powiedziałam? No spoko.
Aha. Jedę po kolejne.
To czemu tam zawywaliśmy? Te ze sklepiku są obrzydliwe.
O nie, ja się tu zaplątałam.
One po prostu mają sam sok, ale on smakuje jak woda.
Nie.
Ja nie lubię aż takich słodkich.
O.
One są obrzydliwe. O, chyba widzę kolejne jabłko. No pewnie. Zaraz pójdziemy jeździć, no.
Dobra, my na razie jemy te dzikie jabłka. Zatrzymam wideo i się zobaczymy. O, słońce. <laughs> I się zobaczymy,
Kiedy zeżrą te dzikie jabłka.
kiedy zeżrą konicie te jabłka. Pa, pa, pa. Niedobre to jest. To jabłko jest wyjątkowo niedobre.
Ale na pewno są lepsze niż ze sklepiku. Serio. <laughs> Dopiero, że one są dobre!
Co?
Jestem w kolorach Kuromi. Aaron jest zażenowany.
Dobra, idę do mojego konia. Widzimy się już jak... No bo patrzcie. Ja zaczynam mówić, kurde, a później jednak nie mówię tego. Patrzę! Tutaj skaczemy. I skaczemy przez te róże normalnie. Ale nie przez te. Wszystko przez te. Bo te są niższe.
No to widzimy się już na terenie, żeby skakać przez to, czyli tam. Bye bye. Jesteśmy już tutaj. O właśnie. O, tutaj będziemy skakać przez ten mniejszy krzak. I 3. No będziemy skakać 3, 2, 1. Uhu. A później galopem jedziemy. Skręcamy i skoczymy przez mniejszą. Teraz kolej Kornelka. Zawadziłaś tyczkę. No to jedź tam. Tak. No to jedziemy jeszcze raz. Teraz się nie skupiam na telefonie, tylko się skupiam na galopie. Kurde, zawadziłam. Dobra, ja tutaj patrzę, czy zawadzacie. Dobra. Raven lubi się targać. Gadam. Dobra, gadam to po prostu, żeby czas wyluz za wszystko. A Cordelo? Dobra, a ja pojeżdżę sobie kusikiem. Nie brykam. Ok. To niech ona skacze. Kus. Nie brykamy. Nie. Galop. Dostępa. Wieje wiatr. Będzie padać, bo jest taka chmura.
No, jest tak zachmurzone.
Nie, nad nami nie ma jest zachmurzonego.
A zapowiadali że?
Dobra, ja to trochę pojeżdżam. Nie wiem. Dobra.